Uah. Ale fajnie, dzisiaj będę miał dzień, w którym pierwszy raz polecę w kosmos. Super, ciekawe jak tam chłopaki są gotowi. O, zaraz do nich zejdę. Ach. Dobra. Tylko wszystko jest. Rakieta nowa. Zobaczcie, jaką mam rakietę. Udało mi się zrobić. Strój też mam. Patrzcie na to. Wow. Nieźle, co nie? Dobra. Czas zejść na dół i się przebrać. Chłopaki, chłopaki. Jesteście gotowi na lot?
Co? No oczywiście, gościu, my tu już wszystko uszykowaliśmy.
Dobra, to ja ubiorę w tym czasie mój nowy strój.
No chyba tak.
Zobaczcie, widzą, jaki fajny strój mam. A iShock ma to samo. Jeszcze tutaj spadochron nałożymy i butle i będzie gites.
Tak, dobra.
O. To ty, iShock, lecisz pierwszy, żeby zabezpieczyć, to tam z przodu potem mi wszystko pokażesz, co i jak się tutaj robi.
Tak, dobra.
Ja przygotuję platformę startową.
Chwila, to dla mnie też strój?
Tak, dla ciebie też strój.
Nice.
Agret też z nami leci w końcu, bo nie wiem, ustaliliśmy jak.
Tak.
Tak, oczywiście, też leci, no a czemu nie?
A on ma trzecią rakietę.
Nie, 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 nie. Użyjemy dwóch rakiet do przetransportowania trzech osób. To jest bardzo mądre. Po prostu my polecimy maska i później ja wrócę z tą rakietą twoją i wtedy my tutaj we dwójkę też polecimy.
A, spoko.
Na stacji kosmicznej jest beczka z paliwem, tu mamy beczkę z paliwem, więc nigdzie się nie da Wcale się nie może zepsuć.
Tak jest.
Dobra, ja odlatuję. Jak odlecę, to kładź sobie, połóż rakietę i poczekaj, aż się naładuje paliwo.
Wszystko musi pójść zgodnie z planem, nie może się nic zepsuć.
<laughs> O Jezu.
No chyba że Filip włoży swoje brudne paluchy pod prawą.
<laughs> O Jezu.
Jak telepie, panowie.
Dobrze, to ja to powiedz, kiedy mam nałożyć?
Lecę. No już możesz układać wszystko.
Dobra, biegnę szybko, jesteśmy na łączności. Cyk, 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 cyk.
Tak, tak. Jak mnie słychać?
Rakieta.
Ale on już odpala!
To odpal.
Filip, nie leć jeszcze.
Wiem, ja patrzę, czy paliwo jest, czekaj.
Tak, poczekaj. Jak będziesz miał 100% paliwa, to jeszcze tak chwilkę poczekaj, żebym tam mógł wszystko zebrać z tego.
A do ekwipunku w rakiecie coś włożyć sobie? Czekaj. I póki ja pamiętam, muszę naboje sobie kupić. Czekaj. Muszę naboje sobie zrobić. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ej, gdzie jest stół z nabojami?
Tam u mnie gdzieś powinien być w hangarze.
O, jest, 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 jest. Muszę kupić sobie naboje, dobrze. Basic ammo, dokładnie.
Tam wszystko znajdziesz, nie bój się.
Dobrze, bo amunicja jest bardzo ważna w kosmosie.
Dobra.
Dobra, ja już pakuję do rakiety i też lecę.
Start, dobra. Ja już na księżyc lecę.
Załaduję mój karabin. Dobrze. Jest 100% paliwa, myślę, że już można lecieć.
No jak... Dobra, no już możesz lecieć. Zanim ty tu dolecisz, to już wszystko zdążę tu załatwić.
Dobrze. Widzowie, to jest moja pierwsza przygoda w kosmos. Zatem za bułgarskich ninja, jak to powiedziała iShock na samym początku. Zatem go, go. Tak.
Dobra.
To jest mały krok dla człowieka, ale dla karła normalny.
Dokładnie. 10, 9. Jak tutaj widać wszystko.
Dobra. Pamiętaj o butli tlenowej. Masz butlę tlenową przy sobie?
Tak.
Pełną.
Nie. O.
Dobra, słuchaj, od razu jak wylądujesz, zapierdzielaj mi na stację.
Dobrze.
Bo się kurde udusisz. Ja...
Blisko jest stacja?
No, w miarę blisko jest, ale będziesz musiał od razu biec, jakby to miało zależeć twoje życie.
No mówię wcześniej, że na stacji jest ten.
No tak, ale też mówię, że każdy ma sobie wziąć butlę z tlenem jedną.
A, to ja mam dwie butle, ale mam puste.
No tak, a na startowniku są pełne butle.
Okej.
Ojej, dobra.
Zdarza się, dobra.
Dobra.
Ale Ziemia jest kwadratowa jednak. Wiedziałem, że Ziemia nie jest płaska. Wiedziałem o tym bardzo dobrze.
Ziemia nie jest płaska, nie jest okrągła, jest kwadratowa. Pamiętajcie.
Dokładnie.
Pamiętajcie, dzieci.
I co, lecimy teraz, wybieramy, mam wybrać świat.
Tak, klikasz w świat i tam masz podsekcję księżyc. Klikasz w podsekcję księżyc.
Czekaj, świat. Podsekcja księżyc.
Tak, i masz tam start. Co nie? Widzisz po prawej stronie.
Po prawej górnej.
Kurczę, bo mi się wystarczy jakaś dziwna informacja.
Księżyc. Start.
No, i leć, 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 leć. I musisz przytrzymać spację, żeby wszystko było ok. I od razu...
Muszę wyhamować.
Tak, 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 tak. Ja cię chyba jeszcze nie widzę, ale od razu...
Nie wybuch.
Słuchaj, jak wylądujesz, klikasz od razu shift i biegniesz mi do stacji, ja tu wszystko resztę załatwię. Dobra, ja ciebie jeszcze nie widzę, więc...
O, dobra, ląduję, ląduję.
Okej.
Prędkość wejściowa minus 10 metrów na sekundę. Troszeczkę przyspieszę.
No.
O, gdzie ja jestem? Co ja tutaj robię? A Gret iShock?
Jest.
Andrzej Antonka.
Co?
Ale się nareszcie się obudziłem. Co wy tutaj robicie? Co się stało?
No, my cię wywlekliśmy z tego złomu.
No właśnie, prawie nam wysadziłeś bazę.
O, to dobrze się wszystko stało. Chyba ledwo co przeżyłem, co nie?
Ledwo to mało powiedziane.
Ej, zapalmy może tutaj lampę.
Tak, zapal sobie.
O, cały ekwipunek jest w miejscu, dobra. O, widać u was takie promieniowanie, ale chyba to jest coś normalnego.
No. No następnym razem musisz uważać.
Dobra. To kiedy... No, to kiedy się wybieramy do tego bossa?
Możemy zaraz już się wybrać. Weź tu sobie jedzonko i lecimy.
Gdzie, skąd wziąć?
Tutaj z talerzyka ma ziemniaczka takiego.
O.
Jeszcze tosty są robione.
Dziękuję, dziękuję, się przyda.
Dobrze, komu brakuje butli z tlenem tu jest?
O, mi brakuje, muszę się sobie naładować. Czy ja muszę sobie naładować jeszcze? Mam jedną. Ej, zabierz ktoś tą butelkę, bo ja muszę naładować sobie jeszcze.
Okej, dobra.
Ale to bo ja mam pusty kanister. Coś takiego mam.
W sumie to a, to jest do paliwa, to jest do paliwa.
Ja to załatwiłem spokojnie.
A.
To ja u siebie schowam.
Dobra, to ja sobie naładuję tutaj. Dobra, to jesteśmy gotowi na wyprawę zaraz.
Ubierz kombinezon.
Chłopaki, już się przebrałem. O, jestem gotowy do wyprawy.
No to wspaniale. Dobra, panowie, wszyscy mają je...
Mam pistolety, mam wszystko, możemy iść na tego bossa.
Jeszcze tlen mi się pakuje. Meee.
Granaty też mam.
Dobra.
Nie, nie tykaj granatów.
Granatów nie korzystaj zbytnio z granatów. Trzeba je zostawić na razie.
Dobra. Ja mam tutaj assault rifle.
Dobra. Zamykajcie sobie drzwi, dobra. Wszystko macie?
Tak, ja mam wszystko, jestem gotowy.
Agret? A, tu butla, dobra.
O Jezu. Chyba jakieś promieniowanie na mnie chodzi tutaj.
Jak komuś zacznie brakować tlenu, od razu wracamy.
Dobra, gotowy.
Dobrze.
Dobra, lecimy panowie. Za mną. Prowadzę wycieczkę. Tutaj mamy oznaczoną drogę całą, więc chodźcie.
O, świetnie. Bardzo dobrze. Będą niczym Gwiezdne Wojny.
No fajnie się tu skaka. Skacze.
No właśnie, wspaniale.
Grawitacja piękna po prostu.
Ponoć ta bestia będzie w dziurze, tak?
Tak, tak, tak. Ja tu już obeznałem trochę teren. To jest w takiej ala dziurze, można powiedzieć.
Czy to jest ten krater, który... Nie, to nie jest ten krater, w którym się rozbiłem.
Nie, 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 nie. Tutaj.
Ale fajna grawitacja, chyba powinienem zrobić faktycznie zostać.
Uważaj, Agret, Agret! Nie wskakuj! Tak. Co tam widzisz? Halo, halo.
Tunel jak
Dobra. Gdzie? Maska, gdzie jesteś?
Wchodzimy?
Maska!
Tutaj. Tu.
A, tu jesteś.
Wchodzimy?
Dobra, wchodź. Teraz maksimum uwagi. Uszykować sobie broń.
Wszędzie może być wróg. Wróg może być wszędzie, dokładnie. Co to jest?
Uwaga, creepery. Ostrożnie, panowie. Po gęsiego idziemy.
Kosmiczne creepery. O, o, o! Sorry.
Panowie, nie, uważajcie na siebie, nie strzelać. Tu spawner jest, rozwalić go.
Spaliłem. Tutaj jeszcze jest drugi.
Dobra, idziemy dalej. Rozwal, dobra. Grupa dalej idziemy. Co tam masz?
kanister ropy oraz jabłko.
Teraz kiełbaskę zjem. Co tam macie? Kolejny uwaga!
Creeper.
Odsunąć się! Nie wchodzić sobie pod celowniki. Da, szybko spawnery rozwalcie.
Szybciej się właśnie w ogóle tutaj to rozwala wszystko.
Da.
Ej, problem. Ma ktoś dla mnie jakąś świeczkę? Pochodnie ktoś mi da?
No mi się kończą już.
Agret nam tu poświeci maksymalnie ile może.
Kończyły się świece.
A jeszcze to...
Aktywować creeper.
Naładuję sobie karabin.
No, a częściowo widzę.
No, coś widać.
Docieramy.
Przygotować się. Przygotować się.
Uwaga! Broń w gotowości.
Ekipa, chcemy przetestować rozwiązanie numer 1.
Tutaj jest... Dobra, to przygotuj nasz plan A.
Widzicie go?
Niech ktoś wejdzie i aktywuje bossa. Dobra, wszyscy wychodzą.
Dobrze.
O kurde.
Uwaga! Wycofać się, wycofać!
O cholera.
Plan A nie działa.
Nie można opuścić, trzeba wejść.
Jedna osoba musi wejść i zwrócić uwagę bossa, kiedy będę atakował.
Dobrze.
Kto jest na tyle odważny? Nie, nie budowuj go.
Uwaga!
Filip, odsuń się. Filip, odsuń się.
Dobra. A już.
Andrzej, stój tak, stój tak, stój tak, nie ruszaj się.
Dobrze. Wiesz, stary, jak się tam posypałeś? To jest dobrze, jednak jesteś.
Dobra, i wejdź, wejdź, wejdź. Dobra, ja go... Ej, no kurde, Andrzej, nie buduj się tak bardzo.
Uwaga!
Pokonałem go!
Nie żyję.
Pokonałem go pistoletem laserowym, dlatego ja mogę otworzyć skrzynkę.
Wow, co to za dźwięk?
Klucz!
Ja mieć klucz.
Dobra, chodźcie, otwieraj.
Otwieraj. Powiedz coś w środku.
Schemat.
Stowarz.
Bagi. Musimy jeszcze dalej iść, towarzysze.
Musimy znaleźć jeszcze jakiś...
Jakiegoś.
To nie jest to, to nie jest to, ale spokojnie, chłopacy. To była fajna przygoda.
Tak, bardzo sympatyczna.
Tak jest. W następnym odcinku musimy to powtórzyć.
Przygoda pełna upadków, można powiedzieć.
Ja proponuję jeszcze nie wylatywać i zostać tutaj tymczasowo i poszukać drugiego bossa. I zanim znajdziemy schemat, dopiero wtedy wrócimy.
Dobra. To jest schemat na bagi, co nie?
Mhm.
Dobra, to zrobimy sobie go, jak wrócimy.
Dobrze, czas wracać.
Uwaga, odsuńcie się.
Dobrze, chłopaki, już jesteśmy na powierzchni, czas wrócić do bazy.
Meteory! Ej, Andrzej, ja mam kilo szybszy.
Możesz go wykopać? Nie, nie, nie podchodźcie, to...
Teoryt, zawsze się przyda. Chłopaki, czas iść do bazy.
Mhm.
Dobra, chłopaki, chodźmy wszyscy do kuchni naszego głównego miejsca pobytu i poglądajmy lejącego się kota.
Nie lubię tego kanału.
Przełącz. O! Jakieś przygodowe. Muszę sobie taki telewizor też u siebie sprawić. Dobra, chłopaki, podsumowując, misja niby się udała, ale brakuje tego, co my oczekujemy. Brakuje naszego schematu na drugą rakietę.
Tak.
Ale myślę, że uda nam się to w przyszłym odcinku nas.
No.
Dobra, to ja idę się położyć i widzimy się jutro już.
Na pewno. No, dobra.
Następnego dnia. To się trzymajcie.
No, cześć.
Ale był dzień. Dobra, czas się położyć. O.